Przegraliście w tym sezonie w Orbicie tylko dwa mecze, oba z Czarnymi Słupsk. Czy ta drużyna ma jakąś specjalną receptę na was?
Nie, to jest y, troszeczkę inna sprawa, inna porażka niż w sezonie regularnym. Y, tą rywalizację przegraliśmy w Słupsku. Y, trzeba powiedzieć sobie jasno, że psychologicznie po tych dwóch porażkach y, zeszło z nas trochę ciśnienie i, i, i stąd y, pierwsza połowa wyglądała tak, jak wyglądała. Y, w drugiej połowie staraliśmy się odpowiedzieć maksymalnym zaangażowaniem i, i udało nam się wrócić do gry, ale, ale, ale trzeba oddać zespołowi ze Słupska to, że od, od, odpowiedział znakomicie, bo, bo, bo dostosował się do naszej agresywnej gry na pick and rollach, na pick and rollach w, w, w ciągu przerwy między trzecią a czwartą kwartą i, i dostaliśmy, i dostaliśmy trzy albo cztery trójki, które, no, które wybiły nas, wybiły nas z rytmu. Wydaje mi się i takie jest moje odczucie, że gdyby dwa, dwie, może trzy akcje w Słupsku potoczyły się inaczej, to w dniu dzisiejszym mogło być również trzy zero dla nas. Szkoda, że, szkoda, że tak to wygląda, bo, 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 zesp-, bo, bo, bo stworzyliśmy fajną grupę ludzi i trener zbudował dobrze funkcjonującą maszynę, która, która niestety no, trafiła na bardzo dobry zespół, który po zmianach na pozycji rozgrywającego i, i wysokiego zawodnika miał, można powiedzieć, dwadzieścia pięć procent nowej, lepszej jakości. To jest zespół lepszy dwadzieścia pięć procent w stosunku do tego zespołu, dwadzieścia pięć do trzydziestu procent lepszy w stosunku do tego zespołu, z którym graliśmy w pierwszej rundzie.
Jesteś, jesteś jedynym obok Radosława Suchego zawodnikiem, który i w poprzednim, i w tym sezonie gra w Śląsku. Także jesteś najlepszą osobą, żeby porównać te dwa sezony, co, co w tym było lepiej, bo trzeba ten sezon uznać za lepszy myślę.
E, ja bardzo szanuję sobie i cenię sobie grę w Śląsku, to po pierwsze. E, po drugie, e, cenię sobie to, że tutaj ludzie są, e, ludzie, którzy zarządzają tym klubem, stawiają przed sobą najwyższe cele i, i, i ja też należę do zawodników ambitnych, który by chciał grać o, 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 o duże rzeczy. E, trzeba powiedzieć sobie jasno, że Śląsk z roku na rok robi e, postępy.
W zeszłym roku mieliśmy Puchar Polski, który udało nam się wygrać. Nie awansowaliśmy do playoffów. W tym roku udało nam się, skończyliśmy sezon na piątym miejscu i trzeba powiedzieć, wydaje mi się, że bez, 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 nadmier-, bez nadmiernego takiego patosu, bez nadmiernego smutku, że dobrze zaprezentowaliśmy się w tych playoffach. Pewnie mówię, niektórzy ludzie mogą mieć inne zdanie. Ja cały czas uważam, że gdyby pił-, gdy, ja cały czas uważam, że gdyby dwie piłki inaczej odbiły się w Słupsku, to ten wynik, y, mógłby być zupełnie w drugą stronę. Trochę teraz żałuję, bo jak rozmawiałem z trenerem przed playoffami, powiedziałem, że będą trzy zacięte, będą, mogą być trzy zacięte mecze i może być zero trzy bądź trzy zero. I bardzo się nie pomyliłem. E, szczerze wydawało mi się, znaczy wydaje mi się, że tą serię przegraliśmy w Słupsku.
Jesteście jedyną drużyną, która wygrała w tym sezonie w Orbicie i zrobiliście to aż dwukrotnie. Jaki jest, jaka jest recepta na pokonanie Śląska we Wrocławiu?
A po prostu do każdego meczu z, z nimi, jak i z każdym rywalem podchodzimy w pełni skoncentrowani i dajemy z siebie wszystko. Nie wiem, nie ma jakiegoś specjalnej recepty, po prostu mamy szczęście.
W tej rundzie wygraliście trzy zero, mimo że byliście na czwartym miejscu, Śląsk na piątym, czyli teoretycznie najbardziej wyrównana para. Spodziewaliście się, że to już po trzech meczach może być po wszystkim?
Ale spodziewałem się, że będziemy grać pięć spotkań, że wszystko rozstrzygnie się w ostatnim, piątym spotkaniu u nas, ale los tak chciał, że wygraliśmy trzy zero.
Czy jako kluczowe można uznać to drugie spotkanie, które wydawało się, że już Śląsk ma w garści, a wy jednak wyciągnęliście na wygraną?
Oj tak, no to naprawdę tak nas podniosło na duchu i stwierdziliśmy, że jak przyjedziemy tutaj, to trzeba trzy zero skończyć, nie ma innej opcji.
Co trzeba poprawić w waszej grze, by w następnej rundzie pokonać Turów, bo jest to jeszcze silniejsza drużyna niż Śląsk?
A we wszystkich spotkaniach zastawienie nas szwankowało trochę i wydaje mi się, że nad tym będziemy musieli najbardziej pracować, bo wiemy, że też Turów jest bardzo fi- silnym fizycznie zespołem idącym na deskę, więc to będzie pewnie kluczowe.
Czy spodziewasz się, że mecz, że rywalizacja z Turowem też skończy się w pięciu spotkaniach?
A, ciężko mi powiedzieć, ale no, najprawdopodobniej tak. Pewnie Turów, Turów wygra dwa u siebie, my dwa u siebie i decydujące będzie u nich, ale jak na kogo korzyść, to nie wiadomo jeszcze.